O kurde, ale sesja! Mam Reapera pięć przy Kraken's Wall i mam Reapera pięć stojącym, stoi na F O T D ze skrzynką już na maszcie i jest jeszcze jedno już włączone.
Ło, no to co? S.
Kurczę.
To, to prawda.
Dobra, to co? Splashtail do taką sesję, co wy na to?
Ale kanonów nie ustawiaj, please.
No, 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 no. No, kanonów nie, proszę.
Dobra. No te kanony są okej.
Nie są, takie są dziwne.
Są albo w stronę.
Znaczy, one nie są złe, ale są takie dziwne.
Nie wiem, jak chcesz.
Ustawiam. No ile oni dzwonią? Już minutę, halo! O, zadziałało. Gdzie mieszkam? <laughs> Na zadupiu, pod Łodzią.
Nie wiem, zieloną solo zrobisz, bez problemu.
A niebieska, no to, no to w ogóle easy totalnie.
Hello there. No, cztery strzały ze snajperki pada. O, super, super. Lubię takie.
Zgadzam się.
O, kega mieli.
O. Nieźle.
Skończyli.
Galeon do nas jakiś płynie.
No widzę właśnie.
Pewnie Reaper pięć.
Tak. Ale my topimy tego I P A pięć, czy nie?
Alliance mają z tamtymi, więc imo tak.
No to dobra, no to dawaj, odwracaj się Wegi na nich i topimy.
No dobra.
W sensie, no, przez to się nie schowamy. Ale. A, zabiję mnie. Gość.
Gdzie jest?
Co to było?
Kurde, to, że ktoś z was uderzył jakąś kulą, to...
Nothing changed, bro.
Zatonęli. No. Co się dzieje?
Generator zrobił.
Co się dzieje, no?
Ja idę na statek wziąć
Co się dzieje?
Nie mogę, no.
ten.
Co się dzieje?
Nie wiem.
Bo tam ci se stoją w ogóle.
Nie mogę, no nadajcie mi schować temy, no przecież to jest jakaś kpina.
Tam ci se stoją niewzruszeni na tym F O T D.
Śmierdząca.
Ja się, pa- ja się patrzę na miejsca.
<laughs> Nie no, taki lud to mo... Ja mi się podoba. Makwacz zawsze na mnie mówisz, że no... Nie mów, że nic nie mają, bo pewnie coś mają. Makwacz dzisiaj, nic nie mają.
No, ale ja wbiłem na statek, powiedziałem chyba nic nie mają i...
Ja tak samo zawsze o tym mówię, tak samo.
Ale ja... Nie, bo ty mówisz zawsze, dobra, nic nie mają, spadamy. A ja powiedziałem, chyba nic nie mają.
To prawda.
Ej, bo ja na nich, na nich celownik mam i nie, nie, nie zbierają się.
Co?
Celownik? A...
Celownik masz?
No makwaczowy.
Ale w ogóle to jest śmieszne, że Wegi o tym mówi, który ma czterysta godzin w Crosshair X.
<laughs> Jakie czterysta? pięćset sześćdziesiąt.
sześćset.
No ja mówiłem, że Vegi jak sera to odpala Crosshair X.
To to ty mar.
A co ci drudzy robią?
Można.
Oni do nas płyną?
No i sobie w miejscu nie wzy- A nie, wypłynęli i się biją teraz z galonem szkieletu.
Czyli o bombę.
Eee, szybko, asa, pasa, pasa,
No nie mogę łapać, może ktoś podpłynąć po prostu do przodu, bo się nie da tego zgarniać, no.
Co to za lagi?
No ja...
No właśnie, ja nie wiem, o co chodzi. A to jest najlepsze, to jest zestatkowane i nie powinno być tak.
Nie, dlatego, że to są skarby flameheartowe. Ja wam mówiłem, że widzisz, widzisz, że ktoś zrobił flamehearta, to lepiej od razu wyjść.
Flamehearta też mają?
No.
Tak.
O kurnia.
To ci...
Więc co się dzieje?
Dobra, to ja powiem tak, czystym W O T D to, to niech...
Mam dość. Mam, mam dość.
Ja też miałem dość już. Vegi, łap to.
Ja! Mi jeszcze to dajecie! O, dobra, dobra, ty.
Ty masz tysiąc godzin w Crosshair X.
Moje, bo moje lagi po prostu ten, deaktywują te lagi z lutu. Jest totalne. Płyną.
No przecież to...
Chodzi.
Ej, ty, bo oni na nas już płynie, już płyną na nas. Ej, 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 szybko, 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 bo ich alians już płynie na nas.
Ej, łapcie... Nie, łapmy ten.
No po prawej już, już oni są.
Do końca.
Znaczy,
Mamy trochę... A, dobra, dobra.
Dacie radę, oni nie są dobrzy. Makwaciki bić przy kanonach. Niech mi ktoś jeszcze pomoże to do końca wyciągać.
no to idź ich bij.
Byś mógł.
No co, jeszcze statek szkieletów. Ale ładnie.
Ale...
Wszystkie maszty poszły.
Dzięki wielkie.
Wszystkie.
Dobra, ale co, my gonimy tamtych jednak, co?
Tak, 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 lećcie na tamtych.
No tak, tak, tak.
Dobra, czy może ktoś cofnąć do statek, bo będziemy na, na trzy galeony się tłuc.
Jestem, jestem.
Ja muszę zjeść, bo nie mam full H P. O, beczki akurat zablokowali, nie mogę.
Pierwszy raz widziałem, żeby ktoś się zdenerwował na tą kulę.
No, <laughs> naprawdę.
Ej, bo oni dopływają. Ja będę dalej gasił, bo gdzieś się palimy jeszcze. Nie mam, nie mam, dobra, nie mam blunder bomb, ale powinienem dać radę. Proszę. Próbować ich zbordować?
Mhm.
Próbuj.
Tak, dasz radę, bo nawet jak się wywalisz, no się po prostu wróć, nie? Barrel balla, jak będę chciał im kulę zabrać.
<laughs>
Kurde, będzie ciężko, bo oni są straszni. W ogóle to są streamerskie żagle. Widzieliście go, widzowie? Do wody wpadł. Akurat niestety ta gra ma te bugi. Tam jest gdzieś. Bo jeszcze, tam co trochę tak mignie jego, nie wiem czy, nie wiem czy widzieliście.
Nie! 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 Nienawidzę tej gry! Dostaję dwa razy stuna, mimo że trafiłem gościa. Dwa razy dostałem stuna, czaisz bazę, chłopy leder kampują, nie są w stanie we trzech zgardować drabinek, bo stoją we trzech przy jednej.
Nie!
Potem wchodzę, nie trafia chłop do mnie z blundera nawet za dziesięć. Slashuję, znaczy dashuję ich dwa razy, odpycham ich od kotwy, dwa razy dostaję stuna po trafionym dashu.
Uważajcie, może być border u was.
Włochy. Co to za trzeci statek przyszł?
A ten owcy?
Atenowcy.
A nie, to nie jest Galeons.
Co tu się dzieje?
Co tu jest się dzieje w ogóle? Jakiś Galeons Battle na tej sesji.
Nie, to nic nie dało, widzisz?
Eee, fajnie to będzie.
<laughs> Galeons Battle. Ko- jeszcze jeden tu jest emisariusz obok nas, a idzie?
To nic to nie daje.
Co to jest za sesja?
Zobaczcie.
Ale wiesz, jaki jest problem, że mamy giga dużo lutu i tu będą giga duże lagi.
Ja pierdzielę!
Jeszcze jeden jest.
Łapię jedynkę.
Łap.
Łapie dwójkę.
Ej, zobacz.
A nie, bo dwójkę nie złamali, aż to wygadam.
Ja pier...
Oj, musicie mi pomóc latać.
Znowu się łamie.
Ej, ale my wpłynęliśmy w tego?
Bail, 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 bail.
Eee!
I y, mermaidka, mermaidka, mermaidka. Będzie chłop chyba. Jest chłop.
Ogarnie się?
Zabity. O kurde, ale leci dosłownie.
Ale się odpalił!
Ale co to jest za sesja?
Łam maszty, łamy maszty.
A i harpuny w ogóle chłop. Co się
Złamałem
O.
dzieje?
dwójkę.
Nie trafiają curveballami w ogóle. O co chodzi?
Nie, przecież dostaliśmy Lisbola.
Mam pięć F P S-ów.
A pisbola tak, ale no...
Kotwę im puściłem.
Ja muszę załatać.
Git, ja już chodzę na statek.
Płyńcie dalej.
No dobra, tylko że ja jestem sam na...
Ale wiesz, że oni... Nie, ja jestem z tobą.
No dobra.
Dwóch zabitych.
Wiesz, że oni nam totalnie statek zablokowali. Ej, złapiecie nas na harpun?
No.
Tak. A po co?
Dobra, nieważne już. O, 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 o! Dobrze. Kolejny galeon jest za nami, czajcie to?
Co tu się dzieje? Ale jest tam slupik w ogóle jeszcze oddali jeden. A w ogóle zero dziur się na dole chyba zrobiło, albo jedna jedynka jest. No jest jedna jedynka.
Ty, bo strzelają do nas, weźcie się wróćcie. Albo jedna osoba przynajmniej z was.
Już cofam. Oni, tam, tym już drugi pokład wchodzi. Może ja przydefuję, żeby zatonęli.
Git.
Dobra, to wracam.
Idź, Luki, ja przydefuję.
E, tamci w lewo, dobra, po lewo są.
Wow!
Tak.
Dobra, umrę. Dobra, za dużo ich jednak. Chociaż nie, bo nie mogą mnie trafić.
Ha, mogłem zostać.
Ale zatonął czy nie?
No nie, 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 nie.
Jeszcze nie.
Trzech, trzy osoby wybiegły, wszystkie do mnie z blanderów.
To jest naprawione na full.
Mhm.
Musimy mieć wszystko naprawione.
No i jest giga dużo statków.
Tak.
<laughs> Dobra, tylko weźcie, dajcie do, do środek albo nawet do lewej żagle.
Ciebie strzelamy, czekaj. Mhm.
Nie wiem, tak się teleportują czasami, że ciężko. A, gość mi napisał nice cheat.
Kręci czy coś.
<laughs> Nice.
Nice shit.
Weź to Huzuni, wyłącz. No, no ja jestem przekonany, że oni Atenę poszli sprzedać, także...
Weź się wystrzel. Może nie zdąży, bo daleko bardzo byli od tego Reapera. W sensie tak, że musieliby sporo płynąć.
No ja, ale ja nie do, nie, też...
Statek.
Tak, chłop płacze na klawiaturę i dlatego mu się zalała.
A.
Nie mogę, już lód mi ukradli, trzy godziny grałem na wielostatkach. Miało być tak bezpiecznie, miało nas nikt nie atakować.
<laughs> Miało być tak pięknie. Miało nie wiać w oczy na...
I powiewać złotem.
Miało być sto lat, sto lat.
Nawet ja bym powiedział sto ka, sto ka.
<laughs> sto ka miało być.
<laughs> Jakby się udało tą Atenę jeszcze złapać.
<laughs>
Super.
Oj, oj byczku.
Je a, dwóch gości, ale już bez... Za ile? Z takiej odległości, chyba sobie jaja ze mnie robisz.
Sprzedali pewnie dwie Ateny, nie?
Nice combo, Makwacz.
Yy, zobacz jak blisko są, zobacz jak blisko są, dawaj do nich.
Dobra, jak mówię.
Dawaj, dawaj, dawaj. Ja mam, ja mam te chainy.
Ja też mam, dwa. Weź strzelaj do nich.
Próbuję złamać. Próbuję, próbuję.
A może sobie jedzenie wziąć.
Powinienem połamać coś.
Gość jest.
Coveruj.
Wyrwę.
Dwójka pójdzie? Poszła dwójka. I kegi im wysadziłem! Strongholdowe wszystkie maszty poszły! Co jest? What the fuck?
Dobra, płynę.
Zabiłem chłopa jeszcze chainshotem!
Git, ja tu jeszcze jednego zabiłem na wyspie, więc... No za to, no sto procent za to, no nie ma szansy, że nie.
Szeluki poszedł do tych, co nas gonili. Dobra, to ja już podpływam, tylko no sam jestem, nie?
Zatonęli.
Now that's what I call pretty epic.
Na backspawny? Ja to strzelam do kolejnych z wyspy.
A, laguje jak nic.
I oni mieli jeszcze <laughs> raz, dwa, siedem albo osiem tych Ritual Skuli.
Co? Ja pierdzielę. Kurde, szkoda. Ale by to było akcja.
One shot, one galeon?
Jeszcze więcej.
Ej, bez kitu, one shot, one galeon. No szkoda. No ale bierzemy to, co dają, co nie?
A no, co, co poradzić.
Czemu Bible tam dla nich?
Eee...
Oni grają w cztery galeony.
A nie.
Czy w trzy?
Dobra, nie, nie zrzucę to.
Jest Atena!
Cztery, teraz i...
Dwie Ateny są! <laughs>
Oj! Ale zjebałem totalnie.
Ty, bo jest lekki przypał.
Co?
No bo właśnie przede mną Galeon przypływa.
Jestem, jestem, jestem.
Ja jednym kotwę puściłem i nie mają drugiego żaglu.
A jedynka idzie, co?
Biorę jedną.
Będzie border chyba, wiecie?
Trzymajcie, to ja rzuciłem Atenę na statek, idę po drugą.
Boże, co tu się dzieje?
Cały lód.
O co chodzi?
Dwa frotydy na sta- tutaj są wystakowane. Daj do prawej, ster.
Buongiorno, amigo! Pizza margherita! Proszę cię.
Nie! Go na tego! Na Glitterbirda, schowamy wszystko skarbcu.
Nie, bierzmy lód, lód. Ale w sensie z tych gości, z tych gości, co tutaj są, na floty, z, a, co mieli wystakowane
Bierzemy, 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 bierzemy.
Prawo, no tak, tak.
floty.
Jeszcze mieli z osiem Ritual Skuli, gdyby to by było wyczekać.
Ja pierdolę.
Znowu ktoś gryzie, ej, ej, ej.
Ale ja jednym chainshotem po prostu przypadkowo chciałem złamać dwójkę i trafiłem prosto w maszt i cały statek zatonął. W ogóle wiecie, że chłop jedyne co chciał zabrać z tego, to zabrał swoją flagę ze statku Reapera.
Czemu oni się ze sobą strzelają?
No Jezu, no.
Dobra, ja będę wchodził na ten statek jak coś.
Ty. Daj do prawej.
Dostał ze snajpy. Czekaj, czekaj.
Do lewej ster. Ja już go zabiłem, dawaj. O Boże, co tu się dzieje?
Wystrzelili się.
Ej, tam jest tyle lutu, serio, musimy to zbierać. Dobra, zatapiamy ich, dawaj, nawal, szybko.
Naval action.
No dawaj, dawaj, dawaj.
Spoko. Już idę, już idę.
Jeżeli ten, to szybko ich topmy po dole.
Nie, zabiję. Poszła, poszła im kotwa.
Dobra, to nie, to ci zatonęli. Ktoś jeszcze wchodzi, bo rekina słyszałem.
Tak, ja będę patrzył, ja będę patrzył. Jest chłop, lewa drabinka jak coś. Zabity.
Kolejni podpływają. Cztery, trzy galeony.
Co tu się dzieje?
Dobra, trzeba tam te skarby wyciągać. Weź wegi odkręć do lewej.
No. No już, już, już.
Dobra, ten mój galeon, który tutaj jest, zatonie.
Wiemy.
O kurnia, co tu się dzieje? Ej, czemu oni strzelają do nich? Ej, oni nie są z Aliansu. To są jacyś randomi.
Czyli topimy ich, czy nie?
Zostaw ich, może zostawmy ich na razie.
Tak.
Nie.
Poczekaj, poczekaj. Bo oni coś pomagają. Tylko znowu chłop tu jakiegoś rekina gryzie.
Ja będę, ja będę bejtował, będę pilnował.
Jest lewa drabinka, lewa, lewa drabinka.
Za, zginął od rekina.
A.
Dawaj do przodu. Topimy ich? Topimy, dawaj Luki.
Dobra, dymy. O, chłop dostał mordę.
Jak topić, to topić. Po dole, dawaj, po dole.
Ile tu jest kurde lutu? No, co tu chodzi?
To łap.
Ja gaszę, ja gaszę.
Gaś. Ja odpycham chłopa od kanona.
A łata któryś z was?
Nie.
E, nie łata, tylko...
Idę.
No i jak ktoś jeszcze wziął wiaderko, no
Ja wchodzę do tego statku, co do was strzelał. Tego z żaglami tymi.
Ja pierdzielę.
Jest chłop u nas.
Chain... O!
Rzucił kotwę.
Zabity.
Zabity? A, złapałem kotwę czy nie?
Dobra, nie podnoś kotwy. Nie, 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 nie podnoś jej.
Nie podnosi?
Nie podnoś. Złamałem im żagiel.
Załatany jesteśmy.
Dobra, do przodu.
Ja jestem u nich na statku jak coś.
Do przodu, dawaj Wegi teraz kotwę.
Tylko nie mają dziury.
A, no to poczekaj, to ja teraz ja strzelam.
Mają, mają, zatoną, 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 już nie strzelajcie.
Dobra.
A mają coś na statku?
Tak.
To masz rowboata, Makwacz, to zbieraj. Ty, ja lecę do tych Wegi, do tamtych.
Rob resto, odpłyniemy z, z tym statkiem i będziemy się bić i weźmiemy na robocie.
Połamiej, połapiecie maszty temu kolejnemu galeonowi na...
Tak, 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 tak.
Gold Holder na piątce! Tych jeszcze nie widziałem.
Śpią, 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 śpią.
Co jest? Cała sesja.
Strzelaj, dobrze!
Ja im złapałem.
Idę do ciebie, Luki! Wchodzę, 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 wchodzę.
To ja będę. O kurnie, dobra, ugryzł mnie. Wchodzę, Makwacz.
Zabiją mnie?
Kolejny.
Zabili mnie.
Ja pierdzielę, co tu się dzieje? Ile tu ludzi jest?
Ja ich pobijałem, co tu się kurwa dzieje?
Uwaga, teraz będą hałasy.
Nie przeżyję. Ja tam nie wchodzę. Weźcie ten, próbujcie ten lód zbierać z tego frotydy.
Poczekaj, trzeba ich zatopić najpierw.
Jeden wchodzi do nas.
Dostał. Zatonął jakiś, gale, jakiś statek. Zatonął ten, ten galeon jeden.
Dobra.
A ci robili klasyczną Atenę. Biorę.
Co to jest to? Kto znajduje najlepsze sesje?
To...
Zatopiliśmy przed chwilą tyle galonów.
O, to nie jest lód, to nie jest lód, jak coś.
Kolejne Chest of Rage mam. To wyciągaj.
Dobra. Tylko że to wiesz, jaki jest problem, że to jest wszędzie. To jest wszędzie. Dwa Reaper no.
Zabiłem jednego.
Zabity chłop.
A nie, Reaper chest.
Zatonęli!
My... No.
Zatonęli!
S, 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 S.
Kurnia, ty, bo tu naprawdę jest tego dużo i to jest wszędzie.
Idźcie, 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 idźcie.
Musimy się pomóc. Nie, dobra, chyba dam radę.
Ale patrz, czy to nie tonie. Weź już podnoś kot.
Nie, no to nie właśnie, ja, ja ten, ja już podnoszę.
Aha.
W sensie, no ja na razie daję radę to podnosić, nie, ale wiesz.
Ja łatam dwójkę.
Dobra, płynę trochę.
Wszędzie.
Tam gdzie umarłem, zatonął galeon i tam dwóch, trzech chłopów jest.
My mamy kotwę.
Ale że my tym galeonem naszym, niewylutowanym, zatopiliśmy cztery inne galeony.
Zabity jeden.
Co się dzieje?
O, wszystkie rytuale to, no poczekaj. Ile tu jest rytuałów?
Dobra sesja.
Fuck.
Hi.
I za, za trzynaście minut co jest?
O, flaga, flaga. <laughs> Razy!
Kondrasz, Boże święty!
Ale, ale.
I was here. Hello! Zobaczymy, może wejdzie na YouTube'a.
Pozwoliłem im ciągnąć.
Nawet może dzisiaj, jeżeli to będzie ten, to nawet może po streamku od razu to zmontuję i wstawię.
Co mamy?
Wszystko z tego? Z tego frotydy?
Nie, no co ty?
Nie, wszystko jest koło statku. Musimy...
O ja pierdzielę.
Dostałem...
Bo za blisko podpłynęliście, dwójki nie zwinęliście.
Gościa jednego zabiłem tutaj.
Mnie nie było, umarłem, przepraszam, Wegi.
Bo tu jest kolejny lód, nie? To jest...
Nie da się tego, czekaj, trzeba odpłynąć kawałek, to... O Jezu, ale...
Kolejny zabity.
Możemy to ręcznie może wnieść,
Nie jest dobrze.
Ostatni mi został.
co?
Nie, ręcznie tego za dużo tego tu jest, żeby to ręcznie wnosić, powiem
Będę w międzyczasie to wnosić. Dobra, to wy to ogarnijcie, ja idę na tego, tego.
Walki.
Z Makwaczem będę wszystko na tego, na przenosił na robotę.
Oni <laughs> dwa klucze mieli jeszcze.
Do skarbcy? Ile to było godzin farmienia na wielostatkach? Dwie?
Nawet.
Nie, ja myślę, że jak mieli jeszcze dwa skarbce i opróżnione kilka, no to na pewno to nie były dwie godziny. Sesja życia? Najprawdopodobniej tak, bo mieliśmy jedną chyba taką sesję, tylko że zamiast Lukicza był Robert i ciężko się z Robertem topiło wielostatki.
Ile tu jest lutu? Tak. No.
I trochę lepiej grali, mam wrażenie, niż ci. Używali więcej kiertpoli.
No i było więcej lagów tam, zdecydowanie.
Ale ci to jest naprawdę sesja top jeden.
Skrzynia z pradawnym pyłem kostnym? Przecież to jest fruit crate.
Nie, tutaj też są pełno lutów od nowa. Mam dość.
<laughs> Mam dość.
Mam dość.
Mam dość. Ja też, ja nie wiem w ogóle, co się dzieje.
Dobra, myślę, że możemy mieć w dupie ten gold rush i po prostu to zasejwować, co?
Weź ktoś pomóż. Jest tam obok nas jest też lód. Niech to ogarnie.
Od dupy podpływa makwacz.
Dwie sekundy, trzy papierosa muszę zrobić.
Kto od dupy niby podpływa? O czym ty mówisz?
He, tam papierosa jeszcze do tego.
O nie, jeszcze dostałem rekina. No, fanart.
O, ładne szoty robią. Uuu, uuu.
Montagę.
Cofam.
Dostaję, ej!
Teraz dostaję też. Mamy dziury teraz.
Dobra, możesz mam w dupie tą resztę lutu, co?
Ale że tam... Tak, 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 bo...
Ile zostało? Został tam jeszcze jakiś klucz do skarbca? Nie został, dobra, ja to przypinam do statku, przekładamy szybko ze statku i spadajmy. Jeszcze łapca.
Łap, masz, masz łap, masz, masz, masz łap.
Łapię. Jedynka. No to, ale mów mi jaki masz, bo czasami ty mów łap.
Yy, drifta na kotwie zrobili. Ja wyskakuję do nich.
Nie, imo trzeba odpuścić już ten lód, bo, bo mamy i tak większość. Tam zostały o dziesięć rzeczy. A szkoda przez to zatopić, lepiej teraz popłynąć.
Border z prawej.
O,
Łap dalej.
o.
Dobra, podpiąłem, nie mam, nie mam tego, nie wywaliło mnie. Wyleciałem!
Ja też.
Niedobrze. Oj, niedobrze, oj, niedobrze.
Uciekaj, uciekaj.
Dlaczego dostałem blendera?
Sorry, ale musiałem. Jednego zabiłem.
Mamy dziury.
Nie odwracaj się dupą, bo rozwalę robota.
Ja wyskakuję do nich, dobra, Wegi? Weźcie
Dobra,
Ale jestem
się.
jest sam, jest sam, nie idź.
sam, sam jestem.
Za późno, już miałem flasza, jak to powiedziałem.
Picie grogu? Dobra.
Ja, ej, ale musi mi ktoś pomóc, bo ja muszę trzymać ster i woda się wlewa. Bo jestem w wodzie cały czas.
No, ale my wyrzu- ja idę do mermaidki.
I trójka mi się łamie, no.
I gdzie, gdzie jest marmetka?
Pierwsza panna z Wichowaro zawsze rada iść na siano.
Oni cały czas mają...
A nie, to są chyba, to nie, to są ci z Alliance'u jeszcze.
I sprzedać.
Mógł tam ktoś wynieść tą Atenę, no mógł.
Ale dwie jedną tylko. Powiem tak, jedna, jedną Atenę zawsze mamy.
Ale zawsze szkoda.
Plus patrząc... Boże, ile tego jest. Patrząc na to, ile mamy lotu, to jakoś mnie nie interesuje ta jedna Atena.
Ale szkoda, bo jakbyśmy im dali to zrobić, tylko ci by sprzedali, co nie? Pierwsi. Jest Atena druga.
A, a, taki.
No to jest.
Złamałem coś chyba.
Wchodzę do nich.
Na pewno dwójkę złamałem.
Nie, zabili mnie. Wpłynęli w kega, ale dostali kotwę.
Lecę tam wegi.
Już jestem.
O Boże, co to jest za sesja?
No, jest. O nie, ty rozjebali mi ster. No dobrze. Ale dobra, idealnie się kręci w sumie to drzwi. A jednak już nie.
No zaraz mogę cofać.
Drugi pokład im wchodzi. Zabitych dwóch.
A, umarłem. E, ile oni są na, na statku?
Ostatnich dwóch mam.
Sześć?
Dwóch jest, ja zabiłem trzech, zatonęli.
Oj, szef.
Chłop powiedział, you are too good for us. Pierwszy co nie mówi cheater. Pokso. O, dwójka nam wchodzi, kurde, wegi.
No mówię, no. A ja muszę ster trzymać.
G G.
Spoko, bejle.
Po, powiedział mi Sutrajad. Sutrajad, guys.
No, ciężko nie być tryhardem, jak widzisz wystakowany kilka razy F O T D, Flamehearta, Sherwindy, flotę i Goldholderów na piątym z dwoma kluczami u skarbców i kilkoma opróżnionymi.
Mamy to, widzowie. Że ja toksyczny? Nie, uważam, że Przemko to była ogromnie długa walka i po takich słowach, naprawdę uważam, że G G jest okej.
Nie wiem, kto by nie był w tym momencie tryhardem.
W sensie dla nich to może być trochę oplucie, no bo za-, po-, potopiliśmy pięć statków, znaczy cztery statki jednym statkiem. No tak czy siak, no.
Mermaid, mermaid, mermaid.
Słyszę, słyszę.
Mermaid.
Ale to sto procent, to tak wyglądało.
Jeszcze płyną bez wiatru, więc.
Halo, halo, tutaj galeon nas bije, poprosimy kolejne galeony.
O, mermaid jest, ja idę.
No jest gość na sto procent. Mam wpływać czy nie?
No to wiesz pewnie.
Makwacz, ja mam tam wpływać?
Jak to...
Tak, wpływaj, wpływaj, wpływaj. Do tamtego galonu się po prostu wystrzelimy i tyle.
Oj, a nas odbiło dziwnie.
A, Moro...
Dobra, lewa.
Okej.
Co oni G G powiedzieli?
Thank, thank you. Tak, tylko chciał G G.
But uh, you are at the
A...
Ach, I don't know what is that.
Co robimy z kluczami? Zobaczymy.
Can you repeat?
Can you repeat? Nie wiem, chłop jest pijany. Ewidentnie. Where are we from?
Italia.
No, you. Where are you from? I'm from Italy.
We are from Poland.
We are from Poland, but our friends from French. French.
Ah, okay.
Dobra, topimy ich czy nie? Makwacz.
Tylko Atenkę jeszcze sprzedam.
Ja lecę nich.
Athena.
Czy potrzebujesz pomocy czy nie?
Ja? No to oczywiście.
To strzelać do nich?
Kotwa.
Oni się biją w ogóle?
No.
Zabiłem kogoś.
Wiesz, jak to wyglądało u mnie? Perfekcyjnie. Zabił mnie.
Lecę.
Nie zabił mnie.
Mają dziurę na dole jakąś?
Nie wiem, ja samymi backtrackami zabiłem.
Kurde, ty, bo chłopa mam.
Nawet jak się zabija, ja pilnuję dziury po prostu.
Dobra, ja, ja garduję tutaj na górze.
Nikogo nie widzę.
Jeden chłop może do was dopływać, taki w przebraniu Gold Hoardera, taka laska. Ja tego backspawna idę wziąć. Czy backspawna, yy, black screena. O.
To w sumie chyba pierwsze takie wielostatki, które rzeczywiście miały nastakowane dużo lutu i nam się w stu procentach akcja udała, że zdobyliśmy, a kolejny galon widzę już. Płyną z wiatrem, więc zaraz tu będą.
Ten chłop... Chłop coś kombinuje jak coś, więc uważajcie.
No widzę właśnie.
Zabijcie go, zabijcie go, zabijcie go, bo podpływa tutaj kolejny galeon.
Zabić go?
Tak.
Nie, ty go zabij.
Masz snajperkę?
Aha.
Dawaj egzekucja na niego.
A trzy, cztery.
Dobra, dopłynął ten kolejny galeon. Biorę Atenkę.
Płyję do nich.
Strzelają. Że oni dalej próbują to odbić jeszcze. Wytrzymasz wegi?
Dobra, no wzięła. Ta, ja idę nas ogarnąć.
Nie mogę, są tacy blunderbombiarze.
I'm a number one blunder bomba.
Nie, ci są number three. Ale wchodzi w dwójkę jak coś, więc raczej nie obronią tego.
Dobra, biorę na Okej.
Ja im rzucam kotwicę. Życiówka.
Zrobię.
Zatonęli.
Zatonęli?
Mhm.
Co to za ludzie?
Dwóch zabiłem.
Ja przeczuwałem, żeby na taką sesję streama odpalić.
Niesamowite.
No i... Nie! <laughs> Tak by pięknie było. A i tak by dostał hitrega, dobra.
Mhm.
To nic nie zmienia. Chciałem trzysta sześćdziesiąt walnąć. Zabiłem trzech od nich jak coś.
Because we are the best in the world.
Where are you running? Why are you running?
Coś wyciągałem?
Ile obstawiać? Ja obstawiam około miliona.
No, myślę, że nawet może trochę więcej. Bo Gold Rush jest, wiesz?
Może być.
Stawimy te klucze? Może ktoś z widzów będzie chciał? No i git.
No chyba, że chcę otworzyć.
Nie, nie chcę otwierać. Pomyśleć, pomyśleć, że kiedyś jak zaczynałem grać w Sota, jak nie było emisarek, to te, tyle co my tutaj zarobimy, to zarabiałem w przeciągu dwóch tygodni. Na samych forcikach. Zobaczcie widzowie, to jest Sknerus, czekajcie.
Jestem.
A, chciałem ci ustawić.
Co, co Sknerus, co Sknerus?
No ludzie mówią, że Sknera czuje hajs, mówię, tak stoisz tutaj, mówię, dobra, podstawię ci trzy czerwone gemy w tym, w treżerze, żeby się powąchał. No będzie równo milion. Tak na to, że cztery statki żeśmy zatopili. W godzinkę, milion na godzinę robić.
Od nowa przyszli.
A to in, to ci atenowcy.
Can you hear me?
Yep. Yep.
Jest.
Yeah, man.
Hello guys, I'm friendly. I just wanted to say that uh, you uh, played with us were like uh, three hours, and uh, you sunk all the all the ships of uh, our alliance. I just wanted to say that you were pretty good.
Thank you, man.
Very good job. I I really don't know how you did it. And uh, we also sunk uh, another ship, uh, thinking it was you, but uh, it was our ally. <laughs>
Ej, czemu oni strzelają do nich? Ej, oni nie są z Aliansu. W sumie jacyś randomi.
Czyli topimy ich, czy nie?
Zostaw ich, może zostawmy ich na razie.
Tak!
Nie.
Poczekaj, poczekaj. Bo oni coś pomagają. <laughs>
<laughs>
Oh, so sad, man.
A, to było dobre.
No, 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 it's good, it's good. We we had fun.
Yeah, we too, man. So sorry about that, but you know, we really like the Alliance server and we like uh, yeah, sank every of the Alliance, uh, you know. Yeah, we
we always hope like for for server with F O T D, with Reaper chips, and we sing them. And we have thought that there was an F O T D, but we didn't expect that it was an ally. And it was great for, for us.
Dajemy mu flagę?
Tysiąc rafla? Właśnie.
Just a game, we had fun, so it's okay.
Klucze są.
We uh, created a Discord server, and we are all Italians.
No wiem, no to może... Mm. Sumie.
And uh, we used to do jumps. Do you know what's a jump?
Co?
Oops.
What? What?
A jump, uh, we create jumps uh, in our Discord server. It means that
Twitch dot T V slash mistofhazmat.
Właśnie.
In a, a server, uh, all of us, and uh, we uh, meet uh, in the in the galleon of the Damned when you die. And it, uh, if we can uh, meet, it means that that we are in the same server and we are uh, four galleons. But uh,
Yeah, you make a fleet, a fleet server.
We, yeah, well, fleet server. We used to be five, but uh, this time we were just uh,
<laughs> No i dostali w dupę.
So there was no place for another galleon, and uh, that's why you were uh, with us.
Yeah. Sorry for that.
No, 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 it's good, it's good. Uh, yeah, I just wanted to say that uh, my Discord server, uh, I don't know if they just uh, accept uh, Italians. I think not, because there's a Danish guy. So if you want, I can wanna be with uh, enemies and you wanna be just with friends.
No, man, we really like
Sorry, we hate Ally fleet servers.
Yeah, yeah, we love, we love destroy the Ally fleets. Yeah.
Oh, okay, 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 don't worry.
Yeah, we don't play Ally fleets. Yeah, we only destroy them. Sorry, bro.
You like To, you like
Sorry, bro.
What, what, what?
Co ten, Co ten gość od nas chce?
Do you like P V P?
Nie, chcę zaprosić na, na fleet server u nich.
Yeah, we really like
Jak chcecie, to jest ten rafel.
Wegi będzie mieć nowy fleet server.
Jak chcecie, to jest ten rafel u mnie na tysiąc punktów.
Fake
Okay.
We are just good at uh, doing missions and something like this, but P V P, we never touched it.
Yeah, you must try because you see, uh, we we sunk you with only one galleon.
And what did you say when you saw that we were four galleons around you?
Yeah, we we know about you play Ally server, but we think uh, at start it's only two galleons, and then comes third and fourth, and yeah, we say what the fuck. But <laughs> yeah, we really like fight. So that for us was really nice.